Dzień doberek, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C i zapraszam Was na kolejny odcinek z Football Managera dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a dzisiaj pogadamy sobie o upadłych potęgach, czyli klubach, które potencjalnie są dobrym pomysłem na karierę, po to, żeby je odbudować. Oczywiście przy okazji każdej nowej edycji Football Managera omawiamy sobie listę tych klubów, no bo ich sytuacja się cały czas zmienia, no ale wciąż one pozostają gdzieś tam poza tym topem topów europejskich i wciąż wymagają tego, aby menadżerowie, czyli my, się nimi zajęli. Zatem jest to też dobry pomysł na karierę dla osób, które nie wiedzą jeszcze, kim tą karierę rozpocząć, a przecież już pojutrze, ósmego listopada, będzie miała miejsce premiera Football Managera dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zanim jednak zaczniemy ten odcinek o upadłych potęgach, to zaproszę Was serdecznie do subskrybowania kanału oraz do tego, abyście wpadali na nasze media społecznościowe, czyli Twitter, Facebook, serwer Discord oczywiście, no i zawsze linki są pod każdym z odcinków. Zaczynamy zatem od Leeds United. No, Leeds United gdzieś tam powolutku już się z tego marazmu wygrzebało, bo pamiętamy, że wiele, wiele lat temu oni byli naprawdę czołową ekipą w Europie, no a potem problemy finansowe, które zepchnęły ich nawet do League One. Na ten moment są oczywiście w Premier League. Czemu o nich mówimy? No sprawa jest chyba jasna. Wygrywali Premier League trzy razy. Zdobywali drugie miejsce w Lidze Mistrzów, wtedy to był jeszcze Puchar Mistrzów, czyli byli finalistą w roku siedemdziesiątym piątym. Byli również finalistą Europejskiego Pucharu Zdobywców Pucharu, no i dwukrotnym zwycięzcą Pucharu UEFA z roku sześćdziesiątego ósmego i siedemdziesiątego pierwszego. Także no jest tutaj co odbudowywać, bo to przecież zespół historyczny. Na ten moment, jeżeli chodzi o stan finansów, to to jest czterdzieści sześć i pół miliona euro. Warto pamiętać o tym, że tu istnieje niewielkie zadłużenie, ale nie jest ono duże. No w porównaniu z tym, co było kiedyś, to tak jak mówię, Leeds United powolutku wychodzi na prostą. No i ta miesięczna rata, jak na warunki angielskie, też nie jest duża, bo to jest tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Jeśli chodzi o najlepszych piłkarzy, bo ich też sobie zazwyczaj przeglądamy i sprawdzamy sobie, jak to wygląda, no to mamy tutaj kilku naprawdę ciekawych zawodników, nawet jak na angielską Premier League. Jest tutaj Luis Sinisterra, to jest dwudziestotrzyletni Kolumbijczyk, reprezentant tego kraju, mogący grać na obydwu skrzydłach ze znakomitymi warunkami szybkościowymi. Mamy tutaj również Jacka Harrisona, czyli skrzydłowego angielskiego, więc mamy tutaj skrzydła naprawdę mocne. Prawy obrońca albo defensywny pomocnik, dwudziestotrzyletni reprezentant Stanów Zjednoczonych Tyler Adams. Marc Roca, defensywny dwudziestopięcioletni zawodnik z Hiszpanii. Rodrigo, podobnie trzydziestojednoletni Hiszpan. Stuart Dallas, czyli trzydziestojednoletni wielokrotny reprezentant Irlandii Północnej, to z kolei jest prawy obrońca, ewentualnie skrzydłowy. No i oczywiście Pascal Struijk, dwudziestodwuletni wielki talent holenderski, środkowy obrońca, no i podstawowy napastnik, czyli Patrick Bamford, dwudziestoośmioletni Anglik. Leeds United, myślę, że kilka sezonów na pewno potrzeba, żeby tą ekipę odbudować do europejskich pucharów, no a potem ewentualnie powalczyć o coś więcej, ale widzieliśmy ich historię i wiemy, że absolutnie na to zasługują. Wiadomo, że w Anglii, w Premier League mamy jeszcze Nottingham Forest, które też przecież kiedyś brylowało w Europie, ale tu się już nie będziemy powtarzać, bo odcinek o nich był. Natomiast e, zajrzyjmy do League One. No i tutaj mamy trzeci poziom rozgrywkowy w Anglii i Portman Road, Ipswich Town. Dlaczego Ipswich Town? Znowu warto zajrzeć do historii. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok, zwycięzca Premier League, ale co ważniejsze, zwycięzca Pucharu UEFA z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, więc poniekąd też upadła potęga. I to bardzo upadła, no bo trzeci poziom rozgrywkowy w Anglii, no to już troszeczkę sprawa bardziej poważna. Jeśli chodzi o stan finansów, tutaj mamy ponad trzy miliony trzysta tysięcy euro i budżet transferowy ponad milion sto tysięcy euro. Oczywiście zawsze o tym wspominamy, mówiąc o tych klubach. No i skład i tych kilku najlepszych piłkarzy, czyli Leif Davis, dwudziestodwuletni obrońca z Anglii, dwudziestotrzyletni Luke Woolfenden, też prawy obrońca, ewentualnie środkowy obrońca, wychowanek Ipswich, też bardzo ciekawa postać jak na warunki League One. Dalej George Edmundson, kolejny środkowy obrońca, dwudziestoczteroletni angielski zawodnik. dwudziestopięcioletni znowu Anglik Conor Chaplin to z kolei zawodnik występujący na skrzydle. dwudziestosześcioletni Irlandczyk, też ofensywny pomocnik Marcus Harns, zawodnik, który być może w przyszłości w tej reprezentacji Irlandii jeszcze zagra. Sam Morsy, trzydziestoletni Egipcjanin, reprezentant tego kraju, ale też z paszportem angielskim, no bo urodzony w Wolverhampton. Dominic Ball, dwudziestosześcioletni Anglik, defensywny pomocnik i ostatni zawodnik z tych ciekawszych, Richard Cuffe, bardzo, bardzo doświadczony, dwudziestosześciokrotny reprezentant Irlandii, trzydziestopięcioletni środkowy obrońca. Więc tutaj też absolutnie podobnie jak Leeds United mamy na czym budować. Oczywiście zupełnie inne proporcje umiejętności tych zespołów. Jedna ekipa w Premier League, druga ekipa w League One, ale myślę, że Ipswich Town jak najbardziej można tutaj polecić. Pamiętajcie też, że Ipswich Town to jest ekipa, która powstała w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. No więc niech też to Wam da do myślenia, że no ciekawa sprawa i, i bardzo fajny klub do poprowadzenia, klub, który ma już swoje lata i to tych lat jest bardzo dużo, bo ponad sto czterdzieści. Warto te Ipswich odbudować i wrócić z nimi do angielskiej ekstraklasy Premier League, z której spadli w sezonie dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa. Opuszczamy Anglię, opuszczamy Wyspy Brytyjskie i udajemy się za naszą zachodnią granicę. A tutaj w drugiej Bundeslidze w Niemczech mamy ekipę Magdeburg. Dlaczego Magdeburg? Już Wam wyjaśniam. Otóż Magdeburg to ekipa, która wygrała Europejski Puchar Zdobywców Pucharów w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Więc znowu mamy ekipę, która zdobywa trofeum europejskie, a teraz gdzieś tam jest w drugiej Bundeslidze. A przecież jeszcze niedawno byli i w trzeciej Bundeslidze, i byli w czwartej lidze niemieckiej, i w piątej lidze niemieckiej, więc tutaj też mamy co odbudowywać. Nowy stadion, wybudowany w roku dwa tysiące szóstym M D S S Arena w Magdeburgu o pojemności dwudziestu ośmiu tysięcy. Naprawdę super sprawa i super warunki, żeby tutaj budować fajną ekipę, którą powrócimy do tej Bundesligi, prawda? No bo jak zobaczymy sobie teraz jeszcze te ligi krajowe, no to jeśli chodzi o Bundesligę, to Magdeburg tak naprawdę w Bundeslidze nie grał, ale grał w Oberlidze N R D, więc dawne czasy, niskie ligi, ale mieliśmy ten europejski puchar zdobywców pucharów. Jak wygląda teraz sytuacja? Stan finansów bardzo zacny, bo to jest pięć milionów euro i jeżeli chodzi o skład, no to mamy kilku naprawdę ciekawych zawodników. Dwie gwiazdy, Malcolm Kakutalwa, niemiecki dwudziestosiedmioletni środkowy obrońca. No, zawodnik bardzo doświadczony, kiedyś występujący nawet w młodzieżówkach niemieckich, no a teraz na pewno zawodnik solidny na drugą Bundesligę. No i Włoch Cristiano Piccini, to z kolei też obrońca, ewentualnie prawy wahadłowy. Były reprezentant, wyobraźcie sobie, Italii. No i dalej Jamie Lawrence, czyli e, tutaj Niemiec z nigeryjskim i jamajskim paszportem, wypożyczony z Bayernu Monachium, środkowy obrońca. Dalej Moritz Broni Kwarteng, dwudziestoczteroletni Niemiec, mogący grać na skrzydle oraz w roli napastnika. Barish Atik, dwudziestosiedmioletni Turek, ale oczywiście z paszportem niemieckim, no bo jakby inaczej. Amara Konde, lat dwadzieścia pięć, Niemcy, Gwinea, to z kolei środkowy pomocnik. Aleksander Bitrow, trzydziestotrzyletni, bardzo doświadczony zawodnik, mogący grać na obydwu stronach defensywy, a jeżeli jest taka potrzeba, to i w środku obrony. Mohamed El Hankouri, dwudziestoczteroletni Holender z paszportem marokańskim. No i jeszcze jeden zawodnik, czyli zawodnik z Wybrzeża Kości Słoniowej, Silas Gnaka. Jeszcze bez meczów w reprezentacji, ale kto wie, jeżeli awansujemy Magdeburgiem z tym zawodnikiem do Bundesligi, to pewnie trener W K S się nim zainteresuje. Także polecam Magdeburg, też ekipa, która zdobywała trofeum europejskie, no a teraz trzeba ich wyprowadzić do Bundesligi. No, to by był ogromny na pewno sukces. O tym zespole wspominam zawsze. Dynamo Drezno. No zawsze, bo to przecież zespół, który... Ten stadion przede wszystkim kapitalny, wybudowany w roku dwa tysiące dziewiątym. No ale zerknijmy sobie na historię. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o Dynamo Drezno, to jest zdobywca Pucharu N R D sześciokrotny. siedemdziesiąty pierwszy, siedemdziesiąty siódmy, osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty czwarty, osiemdziesiąty piąty, no i na koniec rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. No tu mówimy o mistrzostwie byłego N R D, czyli też drużyna bardzo, bardzo zasłużona dla niemieckiego futbolu. Bez, yy, bez trofeów europejskich, ale to oczywiście jest do zrobienia. No a teraz Dynamo Drezno niestety, ale występuje w niemieckiej trzeciej lidze. No i trzeba z nimi zrobić awans z powrotem do drugiej Bundesligi, a potem wrócić nimi, czy wrócić, awansować nimi do, do najwyższej klasy rozgrywkowej w Niemczech. Stan finansów idealny, dwanaście milionów euro, to jest bardzo dużo pieniędzy. No i jeżeli chodzi o najlepszych zawodników, to sprawdźmy. W ogóle to jest ekipa, którą absolutnie trzeba awansować z trzeciej ligi, bo tu skład jest jak na tą ligę po prostu za dobry. Kevin Ehlers, dwudziestojednoletni środkowy obrońca z Niemiec. Mikael Akoto, obrońca, boczny obrońca, defensywny pomocnik, lat dwadzieścia cztery. Dwudziestosześcioletni Niemiec Niklas Hauptmann, to jest wysunięty, rozgrywający zawodnik, który będzie kreował grę. Patrick Weihrauch, znowu podobny profil, lat dwadzieścia osiem, mogący też grać na skrzydle. Akaki Gogia, kolejny skrzydłowy zawodnik, trzydziestoletni. Christian Kontech, młody, wypożyczony z Feyenoordu, obiecujący niemiecki zawodnik, bardzo szybki piłkarz, znowu mogący grać na skrzydle. Julius Kade, środkowy pomocnik, lat dwadzieścia trzy. Tim Knipping, środkowy obrońca, lat dwadzieścia dziewięć. Naprawdę to są profile, które powinny dać, dać Wam od razu zwycięstwo w trzeciej Bundeslidze. A jeżeli nie zwycięstwo, no to przynajmniej awans. Tim Knipping, dwadzieścia dziewięć lat, to Wam go pokazywałem. No i e, chyba dwóch napastników tutaj, którymi warto by było grać. To Stefan Kuczke, lat trzydzieści trzy, kapitalna gra głową, no i wzrost oczywiście, no i razem z nim Manuel Schaffer, też bardzo wysoki piłkarz, troszkę niższy niż kolega wcześniej, ale też na pewno zawodnik, o, o którym trzeba myśleć jako o piłkarzu pierwszego składu. No więc do boju Dynamo Drezno i oczywiście tutaj dobrze byłoby do Bundesligi awansować kiedyś i pokusić się o grę w europejskich pucharach. Jeszcze, jako że jesteśmy w Niemczech, to pokażę Wam jeden zespół, który nie jest w tym momencie w ligach grywalnych. Trzeba by było dograć sobie niższe ligi niemieckie, a mowa tutaj o Lokomotiv Lipsk. I nie mówię tylko o tym, że warto by było nimi też zagrać w Bundeslidze i rywalizować z R B Lipsk, ale tutaj chodzi o to, że ten zespół jako V F B Lipsk kiedyś, kiedyś dawno temu, jeszcze w czasach przedwojennych, wygrywał Bundesligę, ale co ważniejsze, był finalistą Europejskiego Pucharu Zdobywców Pucharów, więc też Lokomotiv Lipsk trzeba się zainteresować. Nie tylko, że mówię, trzeba by było dograć sobie niższe ligi niemieckie, bo ten zespół chyba w tym momencie występuje na poziomie czwartej ligi, jeżeli się nie mylę. No więc też długa, długa droga przed nami, żeby ten zespół wyprowadzić na prostą. Liga włoska, e, grające na stadionie Silvio Pioli Pro Vercelli, o nich też zawsze mówimy. Dlaczego? Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi to rok założenia. Druga sprawa, e, byli oni pionierami, jeżeli chodzi o szkolenie e, młodzieży we Włoszech. Sprawa trzecia, wielokrotny mistrz Italii. W czasach przedwojennych, dawno temu, tysiąc dziewięćset osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa, a teraz trzecia Liga Włoska. Stan finansów pięćset tysięcy euro. I najlepsi zawodnicy, których znamy, jeżeli ktoś oglądał moją karierę Pro Vercelli, średnio udaną, ale w Serie A byliśmy. Byliśmy, byliśmy. Zagraliśmy w europejskich pucharach? Zagraliśmy. No i zobaczmy. Matteo Della Morte, lat dwadzieścia dwa, Włochy, skrzydłowy. Simone Calvano, dwadzieścia osiem lat, bardzo doświadczony włoski defensywny pomocnik. Andrea Arrighini, napastnik, wypożyczony z Reggiany, lat trzydzieści dwa. Teofilus Awua, no on akurat odchodzi w tym momencie z Pro Vercelli, więc nie warto o nim wspominać, ale jest Armando Anastasio, wypożyczony z Monzy. Tutaj się to nazywa Brianza, pewnie jakieś real name fixy poprawią. Jaro Jotti to z kolei dwudziestosiedmioletni wahadłowy albo skrzydłowy. Alberto Masi, dwudziestodziewięcioletni środkowy obrońca. No i Gianmario Comi, nasz ulubiony z Pro Vercelli napastnik, lat trzydzieści. Dalej Mattia Musacchio, to trzydziestotrzyletni skrzydłowy. No i warto wspomnieć tutaj na pewno o Matteo Rizzo, czyli naszym bramkarzu, bardzo utalentowanym piłkarzu, lat siedemnaście. Nie pozbywajcie się go z Pro Vercelli, szkulcie go, a na pewno za lat kilka będziecie mieli zawodnika naprawdę fajnego formatu. No i jeszcze dwóch młodych zawodników, czyli Alessandro Loatti, to środkowy pomocnik z Tunezji, plus Roberto Jezzi i Alessandro Macchioni. Tymi zawodnikami też warto się zainteresować. Więc jak do, do boju było Dynamo Drezno, to teraz do boju Pro Vercelli. Wracamy do Serie A i zdobywamy znowu Mistrzostwo Włoch. Upadła potęga z Holandii? Bardzo proszę, Sparta Rotterdam. No rywalizacja z Feyenoordem to sprawa jedna, ale sprawa druga to historia tego klubu. Sześciokrotny niegdyś zwycięzca Eredivisie. Dawno temu, ostatni raz w roku pięćdziesiątym dziewiątym, no wcześniej dziewiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty i piętnasty, ale było, było. Jest historia? Jest historia. Wyciągamy Spartę Rotterdam? Czemu nie? Stan finansów dwa i pół miliona euro. Niedużo, mamy tutaj sporo roboty. Jeżeli chodzi o skład i o najlepszych piłkarzy, to Younes Namli, zawodnik dwudziestoośmioletni z Danii. Skrzydłowy, środkowy pomocnik, no gdzie chcecie to go ustawiacie, bardzo wszechstronny piłkarz. Dwudziestoośmioletni Mario Engels to z kolei Niemiec. Omar Rekik wypożyczony z Arsenalu, środkowy obrońca, ewentualnie defensywny pomocnik, dwudziestoletni Norweg i tutaj warto na niego zwrócić uwagę. Joshua Kitolano, wielki, wielki talent na środku pomocy. Tobias Lauritsen, dwudziestoczteroletni napastnik z Norwegii. Sven Mijnans, środkowy pomocnik Holandia, lat dwadzieścia dwa, znowu wielki talent. Vito van Crooij, z kolei skrzydłowy z Holandii, lat dwadzieścia sześć. Nick Oli, dwudziestosześcioletni bramkarz. Środkowy obrońca Bart Friens i Adil Auassar, trzydziestojednoletni i trzydziestopięcioletni e, zawodnicy. No i oczywiście Jonathan de Guzman, defensywny pomocnik, lat trzydzieści cztery, bardzo doświadczony piłkarz, reprezentant były Holandii, też zawodnik, na którym na pewno oprzemy środek pomocy Sparty Rotterdam. No więc znowu po Mistrzostwo Holandii, bo ostatnie w roku pięćdziesiątym dziewiątym, więc bardzo, bardzo dawno temu. Oprócz tego jeszcze kilka zespołów, które chciałbym Wam polecić, ale już niespecjalnie zagłębiając się w ich składy. To Fortuna Düsseldorf, czyli finalista kiedyś Pucharu Zdobywców Pucharu, podobnie jak Carl Zeiss Jena, również finalista Pucharu Zdobywców Pucharów. To są oczywiście zespoły niemieckie. Mamy finalistę z roku dziewięćdziesiątego trzeciego, czyli Royal Antwerp, to jest rzecz jasna Belgia. Mamy e, finalistę Pucharu UEFA z roku dwa tysiące pierwszego z Hiszpanii, czyli Deportivo Alaves i też na pewno warto zwrócić na nich uwagę. Dalej, jeżeli chodzi o takie zespoły, które niegdyś zdobywały tytuły mistrza krajów, to na przykład Stade de Reims, które chyba ostatnio w roku sześćdziesiątym pierwszym albo sześćdziesiątym drugim zdobywało Mistrzostwo Francji. Także no sporo jest tych ekip. Mamy Servette ze Szwajcarii, które zdobywało bodajże mistrzostwo tego kraju chyba siedemnaście razy, jeżeli pamięć mnie nie myli. Aż sobie zerknę na to Servette, bo wydaje mi się, że też warto by było nimi tutaj zagrać. Już patrzymy sobie, no widzimy, jeżeli chodzi o ich historię, no to niekoniecznie ostatnimi czasy jest dobrze, natomiast tak, siedemnaście razy, ostatni raz w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym. Także tych upadłych potęg jest bardzo, bardzo dużo. Ja Wam tylko kilka z nich dzisiaj przedstawiłem. Jeżeli macie swoje pomysły, zapraszam do sekcji komentarzy, piszcie o tych klubach, bo to zawsze warto takie kluby wyciągać znowu na sam szczyt. To jest też jakiś tam pomysł na challenge, jakiś, jakiś tam pomysł na karierę, no a ja na pewno o wszystkich Wam nie, nie powiedziałem, więc komentujcie, napiszcie, jakie macie Wasze pomysły na kariery, czy na wyciąganie właśnie takich klubów z nizin ligowych, a ja Wam serdecznie dziękuję, życzę Wam miłej niedzieli, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!